Cześć, więc jest niedziela, kończy się majówka. Ogólnie zrobiłem sobie małą przerwę od nagrywania po Pyrkonie zaraz, bo... Znaczy przerwę od nagrywania. Męczyłem się z filmem w montażu i tak dalej i trochę też, nie wiem, robiłem... No trochę sobie zrobiłem przerwę, a trochę jeden cały dzień zmęczyłem na montażu, bo jakoś mi to bardzo nie szło tego dnia, wyjątkowo. Ogólnie to patrzę sobie teraz, jak sobie film radzi na tle innych. Zawsze te filmy z konwentów i eventów mają trochę większe przebicie. Chciałem też iść sobie polatać dronem, bo będę wymieniał go na innego za jakiś czas, prawdopodobnie. Tego jeszcze nie wiem. Ale z jednego ze śmigiełek urwał mi się jeden z zaczepów, bo one miał, mają po... Czekaj, może pokażę. No to chyba jest dobra. Tak. One mają dwa takie zaczepy. Jeżeli to jest dobre, to ma tylko jedno zapięcie, bo drugie leży obok, bo się urwało. No trudno. Ale mimo to w teorii można latać, bo ja nim latałem na tym jednym zapięciu, ale nie byłem tego świadomy. Widzicie, trzyma się, niby jest okej na tym jednym. Nie byłem tego świadomy i nim latałem w Poznaniu. To nawet nie tak, że było tylko jedno, tylko te urwane jeszcze tam latało po tym. Ale nic się nie stało, więc teoretycznie nie powinienem się bać. Ale ze względu bezpieczeństwa i z tego, że nowe śmigło kosztuje całe cztery dychy, czekam. Kupiłbym już dzisiaj, tylko że jest niedziela bez handlu i muszę czekać do jutra. Jutro po szkole, bo koniec majówki, więc już trzeba będzie iść. Najprawdopodobniej zaopatrzę się w nowy zestaw śmigieł. Byłem przed chwilą po pocztę i przychodzę, znaczy okazało się, że to w ogóle do mnie było i... Znaczy, no myślałem, że to dla rodziców czy coś, a dla mnie. Otworzyłem, a tu taki... Taki maciupki statywik, taki o, taki fajny, taki mały. A jeszcze zaraz jedziemy po śmigiełka do drona i będziemy coś nagrywać z dronem, chociaż... No tak, zaraz pojedziemy. Chociaż trochę wieje dzisiaj. A ja nie wiem, czy dam radę to otworzyć jedną ręką. Pff, od czego mam zęby? Myk! Czym ty jesteś?
To jest cool. To się przyda do Osmo, bo często robię timelapsy Osmo i jak kładę, to się wywraca, bo to tylko taki ten. Teraz w końcu będą timelapsy, które się nie trząsą. Trzęsą. Tak. Wybierzcie sobie poprawną formę. <laughs> A, ej, ale teraz będzie. Ale teraz... A tak dziwnie skacze. A musi się przyzwyczaić do tego, że jest na czymś takim, bo tak skacze teraz ten fokus, znaczy ten follow, active track. Ui. Tak, bawię się teraz active trackiem, to jest najlepszy pomysł na to. A dobra, będziemy się zbierać. W sumie to zanim pójdę, jeszcze podładuję telefon, bo teraz tak spojrzałem, że mam pięćdziesiąt procent tylko. E, więc jestem już w Katowicach, zaraz przejdę sobie na galerię. Przeszkadzają mi. O, światło się zapaliło, halo. E, idę kupić e, śmigła do drona, bo jedno jest lekko uszkodzone. Akurat tego nie mam zapasowego. Bo to są... No, pokażę później. E, I jeszcze przy okazji... Chciałem dzisiaj polatać dronem, ale już się trochę ciemno robi. On nie ma zbyt dużej matrycy i tak dalej, więc... O, może sobie nie poradzić. Spróbuję, zobaczę jak to wyjdzie, a jeśli nie za bardzo, to... No, zawsze mogę liczyć na to, że jutro nie będzie za bardzo wiało. W zamian za to bardziej skupię się na testowaniu, znaczy testowaniu, to raczej na pewno będzie działać. Zobaczymy, kto sobie radzi. Bo nie ukrywam, chciał, lubię robić timelapsy, ale nie zawsze jest jakiś dobry teren, żeby Osmo się nie wywracało. A to może mi sporo pomóc. Dobra, więc ja wbijam do sklepu D J I, a później się rozejrzę, jeszcze może coś zjem i idę ponagrywać trochę dronem. Ciekawe jak to wyjdzie. Dobra, więc mam już kupione zapasowe śmigiełka, tylko że mam pecha, bo te z kropką miałem, znaczy one się różnią, są po przeciwnych stronach, są inaczej wyprofilowane. No, jak zwykle zepsułem ciągle po tej samej stronie, zawsze psuję albo te, albo te, nie wiem czemu. Więc kurde. Ale na twardą powierzchnię, chodź. Myk. Odkręcone. Myk, otwarte. Będę mieć kolejne takie same śmigiełko zapasowe. Cool. Już mam trzy tu z kropką.
Myk do pudełka. To jest smutne. A ciebie potrzebuję? Nie. To jest to uszkodzone. To polecisz tutaj, żebym się rozróżnił. Bo uderzyłem osmo, trudno. A ciebie zakładamy. Zakładanie tego jest łatwe. Tu są takie klipsy. Trzeba to założyć. I tu są takie dziurki na te klipsy. O tutaj. Teraz je obracam, żeby były pod tym. Nacisnąć, przekręcić tak, żeby klikło. Już. Już. Nawet nie zauważyłem. No i wymienione. E, więc trochę się zasiedziałem, bo poszedłem nie tylko do D J I, ale jeszcze do R T V Euro i do paru innych sklepów. Garnąć sobie jeszcze parę innych rzeczy, bo zamierzam kupić też jakiś aparat bezlusterkowca. Jeszcze nie wiem jakiego. Ale to... No bo chcę ogólnie trochę ulepszyć jakość moich materiałów, bo wiem, że nie <laughs> jest zbyt dobra. Znaczy... Nie. Jak na razie wystarcza. Ale no przydałoby się trochę przyinwestować. I wiem, że będę kupował lepszego drona, mimo że to jest najmniej ważna rzecz, ale no mam okazję. Więc no. Ale do tego... A, miałem robić ten lepszy, ale nie zdążę, bo za chwilę mam busa, więc się już zbieram ogólnie. Więc jutro sobie porobimy timelapse i polatamy.
Z nami kilka osób z Pyrkonu oraz kilka osób, których jeszcze nie znamy tutaj.
Heja.
E, cześć, przywitajcie się wszyscy.
Czekaj!
Cześć, a to już leci na mój kanał, wiesz? Znowu będziesz.
Ej.
Hinata, tam jest Brokuł. E, chodź tu.
Wbijajcie na mojego Instagrama! Uuu, podać w linku.
Podlinkuję w opisie, spokojnie.
Tak! Ej, mój też.
No jej też podlinkuję. Ale będę robił linki do Instagramów. E, jesteśmy w Katowicach, mieliśmy nagrywać sondę uliczną, ale przełożyliśmy to na sobotę.
Ale ci nie wyszło.
Chciałem polatać dronem, ale zapomniałem karty S D, bo jestem idiotą. Więc jest śmiesznie. Ale w zamian za to przetestujemy sobie tego mini statywa, co to do mnie przyszedł w poniedziałek i zobaczymy, jak stabilne teraz będą hyperlapsy, timelapsy i inne takie. Wychodzę właśnie z Super Summer. Dzisiaj dosyć wcześnie jestem już w Katowicach, bo musiałem coś z rana załatwić. Znaczy, chciałem nagrać słońce dronem. A powinienem być trochę wcześniej, ale jest w miarę okej, moim zdaniem. O, jeszcze się przebija. Okej. A tak jeszcze to zaraz wracam do domu, podładować baterię z drona. I później, nie wiem, może jeszcze przyjadę tutaj około dwunastej, wrócę tak po południu. Nie wiem jeszcze. Ale wiem, że w czwartek nie będę mieć czasu za bardzo. I że chciałbym przez to dzisiaj nagrać trochę więcej. E, wrócić jakoś też w miarę wcześniej do domu i zacząć już to montować. Żeby w piątek na pewno zdążyć to wrzucić. Bo jakbym nie zdążył, to mógłby być trochę problem, bo nie będę mieć wtedy materiału. A tego nie chcę. <laughs> A fajne są kolory. Takie wiosenne bardziej. Wszystko takie jasne. Okej. Busa mam za jakieś pięć minut? Mm, tak mi się wydaje przynajmniej. Nie chciałbym się spóźnić, bo zimno trochę rano i, i też chciałbym wszystko podładować sobie <laughs> za chwilkę. Więc no, patrzę tam, bo tam jest przystanek.
Jestem znowu w Katowicach, żeby jeszcze potrącić trochę, pokręcić trochę dronem. Tak. Eee, jestem przy takiej rzece, fontannie, hybryda dwóch, I guess. Eee, na rynku. Miałem troszeczkę kręcić dronem właśnie, więc porobiłem kilka ujęć. I też chcę porobić kilka timelapsów, tylko szukam dobrego miejsca, żeby postawić Osmo. Wziąłem sobie tylko ten mały statyw. No, w końcu go testuję, jak się będzie sprawdzał. Ale mogłem też pomyśleć, że wziąć ten duży, bo ten mój duży statyw w sumie mieści się do tego plecaka. Nawet pozostałą częścią ekwipunku, jakby ze wszystkim. Ale mam jeszcze na niego miejsce. To spoko. No, myślę, że pójdę tam. Więc pozwolili mi nagrać e, tam timelapsa, który wyszedł nawet spoko, moim zdaniem. E, teraz tak. Ciągle nagrywam w Kato ostatnio. Znaczy byłem teraz w Poznaniu. Wracam, ale głównie u mnie filmy są z mniej więcej tych samych miejsc. Mogę pokazać inną część Katowic, oczywiście, bo to jest dosyć spore miasto, ale <laughs> zostawię to sobie, jakbym nie miał pomysłu. A teraz zmienimy trochę scenerię, pojedziemy do takiego mniejszego miasteczka. Znaczy, no, ale miasto, ale mniejsze.